W internecie masa influencerów tworzy muzykę.
Jestem niepowstrzymany.
Jestem praktycznie pewny, że gdzieś słyszałeś ten utwór
Proszę myszko, pokaż, jak ruszasz tym.
albo ten.
Myślała, że jest pierwszą, jest następną.
A dzisiaj porozmawiamy o jednym z nich, który mając zaledwie trzy solowe numery na streamingach, osiągnął próg miliona słuchaczy na Spotify'u. Dajczman to tak naprawdę nie zgadniecie. Hubert Dajczman. No i urodził się on w roku dwa tysiące szóstym, czyli na chwilę obecną ma on dziewiętnaście lat. Nie wiem, na ile są to prawdziwe informacje, ale część stron podaje, że ma on około metra osiemdziesięciu. Dajczman tworzy treści humorystyczne, dosyć mocno ironiczne, w zasadzie nieustannie od początków swojej kariery. Dajczman zaczął swoją działalność na TikToku, gdzie wstawiał naprawdę górnolotne treści.
Kacper Błoński, Young Leosia. Let's get ready to
No myślę, że ten content można nazwać wręcz arcydziełem.
No i co? Znowu cię zdradziła ze mną, a ty znów jej wybaczyłeś, tak? Hm. Żałosne.
No ale tak, część ludzi to śmieszyło, druga część ludzi uważała, że to cringe, jeszcze inni się dawali jakimś cudem na takie rzeczy bejtować. I w taki oto sposób Hubert zdobył swoją pierwszą rozpoznawalność. I w taki oto sposób poznał się on z Disco Karolem. W sensie, już tłumaczę dokładnie jak. Disco Karol kiedyś z nudów na streamie przeglądał sobie TikToka, no i właśnie trafił na content Huberta. Potem Disco Karol nagrywał podobne TikToki co Hubert. Chłopaki się zaczepiali na TikToku, co finalnie poskutkowało wspólnym streamem z randek Dajczmana z dziewczynami. I oczywiście nie były to takie profesjonalne randki, były to po prostu randki przez Discorda.
Pieniądz lubi ciszę.
No, ja mam inne zdanie na ten temat.
Jednak ten stream cieszył się dosyć dużą popularnością, a gdzie w tej historii Pirlo? No znał się on już wcześniej z Disco Karolem, więc to było naturalne, że będzie on występował na jego streamach. No i mniej więcej tak w dużym skrócie powstało Brokies. Ale właśnie, czym jest Brokies? Brokies to jest taka ekipa influencerów, bardziej głównie streamerów, którzy ostatnio królują na Kicku i mocno wyróżniają się na tle innych. Dajczman już od dawna, bo od stycznia tego roku, w sensie dobra, może to nie byłoby od dawna, gdybyśmy mówili o jakimś profesjonalnym raperze, ale jednak jest to ziomek, który nagrywa traki dla beki, więc Dajczman już od stycznia tego roku wstawiał swoje utwory na YouTube'a, nie na Spotify'a. Oczywiście numery były ironiczne i dosłownie było na pierwszy rzut oka słychać, że to dla beki. No każdy YouTuber, który nagrywa numery dla beki, powinien się uczyć, jak robić traki dla beki od Dajczmana. Jego teksty były całkiem śmieszne, no i oczywiście kontrowersyjne, no wzbudzały one po prostu emocje. Dzięki czemu część z tych numerów dosyć szybko zwiralowała na TikToku, bądź zwiralowały po czasie, tak jak numer na przykład Ania. No bo Ania do dzisiaj na Spotify'u zebrała sześć milionów streamów. Dokładnie tak, sześć milionów streamów zebrało to arcydzieło.
Robiliśmy ją w dziesięciu, tak to tobie Ania.
No według mnie imo dalej jest to niedocenione, ale no naprawdę numer jak na to jak brzmi, no to zebrał ogromne zainteresowanie. W sensie no na pierwszy rzut ucha, no dobra, nieważne. Od razu po prostu słychać, że jest to numer nagrany w stu procentach dla beki. No więc zebrał on naprawdę pokaźną liczbę streamów i wyświetleń. No i nie wierzę, że ktoś z was tego nie słyszał, no bo nawet jeśli nie słuchał tego numeru, no to na pewno słyszeliście to na TikToku, bo było to naprawdę ogromnym, ale to ogromnym wiralem.
Pierwszą nutą Brokies, no niektórych tutaj może zdziwię, ale nie jest wcale Puk Puk, tylko track, który w sumie nie ma tytułu, w sensie film z tym trackiem nazywa się Wyprzedziliśmy polski rap o trzy lata. No i jest to pierwszy numer wspólny chłopaków.
Ja dzisiaj swoją myszką łamię barierę dotyku.
Dajczman dalej wydaje tracki, no i jego kolejnym arcydziełem jest Next Day, które wydał w maju tego roku i do dzisiaj zebrało ono dziesięć milionów wyświetleń. Dokładnie tak, dzięki temu, że Next Day było cały czas utrzymane w tej całej konwencji Dajczmana i jego postaci w internecie, no to zebrało naprawdę ogromne, ale to ogromne liczby, no a jednocześnie wydaje mi się, że brzmieniowo było trochę lepsze niż Ania, chociaż no dalej jest to numer nagrany czysto dla beki. No i oczywiście na próżno tutaj szukać jakiegokolwiek profesjonalizmu, no bo nie o to chodziło w tym numerze.
Ona chce love, ja chcę play. Mówię jej, next day.
No ale cieszył się on naprawdę ogromnym zainteresowaniem, no i oczywiście był ogromnym wiralem. No a potem dostajemy kolejny track w pełnym składzie Brokies i jest to już Brokies Puk Puk.
Ja mam i mam nadzieję, że nam się nic nie stanie, bo dzisiejsza noc może być różna.
To co właśnie widzieliście to fragment filmu z podróży autostopem po Europie kompletnie bez pieniędzy. Będziecie mogli go zobaczyć już w listopadzie, więc subskrybujcie, aby nie przegapić. Numer ten wyszedł piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i był to taki pierwszy profesjonalny numer chłopaków. Brzmieniowo był on całkiem chwytliwy, a jeśli chodzi o konwencję, no to również była tutaj zachowana, no i całość była taka mocno satyryczna.
Każda nas znamy to brokies, yeah. Podrobione chainy i pierścionki.
Przez co numer standardowo zwiralował, ale jeszcze bardziej niż inne, ponieważ na Spotify'u zdobył on dwanaście milionów streamów, a na YouTubie trzy miliony wyświetleń. Ogólnie na Puk Puk to od razu słychać, że Dajczman tutaj kieruje chłopaków. W sensie nie jest to tylko i wyłącznie moja opinia. No i niejednokrotnie jak oglądałem jakieś reakcje na ten numer, no to słyszałem, że Dajczman właśnie kieruje. No i słychać po prostu, że z nagrywaniem numerów z całej trójki, no to ma on największe doświadczenie, mimo że były one nagrywane dla beki.
Słychać, że Dajczman już jednak muzykę robił, jest taki bardziej pewny siebie w tym wszystkim.
W sensie, no wiadomo, że to jest i tak dalej utrzymane w tej całej konwencji Brokies, ale po prostu słychać u niego jakąś taką większą pewność siebie. Ogólnie cały ten numer jest nagrany bardziej profesjonalnie, między innymi pracował nad nim Slowest, One Oli czy Nesty. Klip oczywiście też jest już na wyższym poziomie, no i po prostu widać, że jest to zrobione wszystko bardziej profesjonalne i nagrane w studio przede wszystkim, ale tak jak powiedziałem, cały czas jest to zachowane w tej konwencji Brokies. Jednak od tego momentu muzyka Brokies staje się trochę bardziej profesjonalna, no i jak na razie bardziej otrzymujemy numery zbliżone do Puk Puk, bardziej niż numery zbliżone do takich utworów jak Ania czy Next Day. Pod koniec sierpnia również doczekaliśmy się niesamowitej kolaboracji Dajczmana z Fagatą, no i ogólnie tutaj cały czas zostawaliśmy w lorze, no bo Dajczman wcześniej nagrywał TikToki o Fagacie.
Fagata, nas już nie ma. Nie ma nas. I oddaj mi moją bluzę, proszę cię. Prosiłbym cię, dobrze?
No i ogólnie panował tam taki mem, że właśnie Dajczman jest z Fagatą w związku. No więc dwudziestego dziewiątego sierpnia otrzymaliśmy singiel Pał Pał, który na Spotify zebrał ponad dziesięć milionów streamów i cztery miliony wyświetleń na YouTubie.
Jak ją poderwałem?
Też takimi TikTokami, czy prywatnie?
Bardziej, bardziej właśnie takie mm, pał pał.
Promocja tego numeru też była dosyć ciekawa, no bo ogólnie, tak jak powiedziałem, Dajczman był shipowany z Fagatą od mega dawna. Generalnie no przewijała się ona w lorze, no i po prostu było to mega nahypowane. A ten numer po prostu był zwieńczeniem tych wszystkich memów o Dajczmanie i Fagacie. Więc oczywistym było to, że po prostu to siądzie. Również mieliśmy dosyć śmieszną promocję tego numeru, no bo na przykład Fagata podzieliła nam się informacjami z backstage'u, jak wyglądało kręcenie klipu właśnie z Hubertem.
Ja pamiętam, jak robiliśmy takie sceny, że ja przed tobą, no i ja tak jakby w pewnym momencie mocniej to zrobiłam, normalnie człowiek ci pęcznieje.
No i tak naprawdę już w ten sposób Dajczman osiągnął próg miliona słuchaczy na Spotify'u z zaledwie dwoma jego numerami na jego profilu. No i to jest w ogóle niesamowite, że ziomek, który nagrywa sobie nuty dla śmiechu, potrafił sobie wbić na topkę Spotify'a i mieć milion słuchaczy. Ale niedawno Hubert zaszczycił nas kolejnym singlem. Najnowszy track Dajczmana to Kolejny raz, no i wyszedł on pod koniec października, dosłownie jakieś czternaście dni temu. No i ogólnie na razie nie zdobył on takiej popularności jak poprzednie numery, jednak również tutaj jest mniej zachowana ta konwencja tego całego żartu i tych takich głupich, prostych żartów właśnie. Mimo że oczywiście mamy tutaj jakieś głupie linijki, no track jest po prostu mniej zabawny, a bardziej idzie w taki profesjonalizm.
Ale to nie takie proste, ale to nie takie łatwe jest.
No i przez to odbił się troszkę mniejszym zainteresowaniem, jednak i tak całkiem sporym, ponieważ klip ma sto trzydzieści tysięcy wyświetleń w dwa tygodnie, no i mamy tutaj pół miliona streamów na Spotify'u, więc też całkiem nieźle. No i oczywiście jest to mniej niż wcześniej, ale czysto muzycznie no to track oczywiście jest lepszy niż taka Ania czy Next Day. Jednak jeśli chodzi o lirykę, no to tak jak powiedziałem, nie jest on już tak samo śmieszny. W przeciwieństwie do jego O G wersji, której niestety nie mogę wam tutaj pokazać.